Hej, siemanko, tu vronek. Nadaję właśnie ze skrzyni, z której to mam zamiar udać się dalej. I teraz tak, moment, to ja sobie muszę zerknąć na mapę. A cię w pytkę, ja nie w tą mańkę poszedłem, to trzeba. Oho, ho. No, na szczęście niedużo mam do nadrobienia, tak czy inaczej trzeba ślizgiem przejechać aż pod ten pokoik z wagonami. Hyr, tu, na drugą stronę, no, leć, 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 leć. Je! Yeah. Kurwa, żeby tak mógł otwierać, żebym ja tak mógł otwierać drzwi. Ale już widzę minę, nie wiem, wykładowców, profesorów, czy kogokolwiek, jak wchodzę do sali z buta. Kurwa, ucieszyliby się jak nic. Py, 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 py. O, dobra, już prawie, już prawie. Jeb, klucz w oko. Dobra, jedziemy dalej. O, tutaj znów pociągi. O, jest ta łajza. To ta łajza albo jakaś inna. Tam ta kuźwa nie miała macek i nie wciągała pociągów. O chuj, chodź. Dobra. O nie, tam, tam coś jest. Tam coś kuźwa jest. Skrzynka? Czyżby? O kurwa. To jest pokój pusty. To jeszcze tego nie widziałem. Okej, i zakładam, że ten wagon będzie mi potrzebny z drugiej strony, więc ja wezmę... No tak, kurwa, zgodnie z prawami fizyki zapierdala ruchem posuwisto przyciętym. A, po to był mi ten wagon. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, to, to dobrze, że go wziąłem ze sobą, że jakbym dostał z takiej macki. Hehe. A, ale tu coś jest. A, a na chuj mi życie. Życia to ja mam dużo akurat teraz. No nic, wężowy tunel. Zaraz dotrę do komnaty tajemnic, jak tak dalej pójdzie. Ciekawe, czy wojna umie mówić w wężowym. O! O! Chuj. A, to ten, co się go ujeżdża. Dobra, okej. Okay. Aha, a tam jest drugi. Skurwol. Tak, se hycnął w dół. Dobra. Jakby to kuźwa zrobić, bo ja... A, kurwa, będą ze mną grały w ping-ponga, jak Alistar z Lola. Okej, na nie to nie działa. Dobra, pierdolę. Odpalam Turbo Uber Wronka. Oho. Kurwa, więcej, chodźcie! Zjazd rodziny. Aha, no tak! Przecież jak ja sobie odpaliłem, to najlepiej mi to kuźwa zresetować. Co za łajzy. Wyjazd. O, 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 o! Pierwsze ujeżdżanie. Hop, pierwsze ujeżdżanko. Potataj, potataj, potataj.
A, bo ja tym mogę w sumie deczko sterować, właśnie ogarnąłem. Tego przetnę w pół, skurwola małego. Tu któryś był... Ach. Te łajzy wszystkie są do odstrzału, tylko... O, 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 dobra, jest, złapałem jednego. Złapałem drugiego. I trzeciego, dobra. Kurwa, jak one mną odbijają. Ile tu tego kurwa jest? No! Już prawie mam tryb, tryb Uber Wronka. Okej, jest tryb Uber Wronka, to jedziemy teraz, kurwa, z tym koksem. Nie, nie będzie egzekucji, sorry, ale egzekucji nie będzie, bo jak tylko wejdę, żeby zrobić egzekucję, to zaraz to się zamienię w zwykłego wojnę, a nie po to jestem skurwidemonem, żeby... O, o, od razu. Ech, kuźwa. Chyba sobie wrócę po punkty życia, bo tu oczywiście żadna łajza nie, nie, nie da. Co ja wcisłem? O, B. Tylko kuźwa, z której ja strony przybyłem? Nie z tej, przybyłem z tej. Dobra, tu gdzieś była skrzynka z punktami życia. Na końcu tego wężowego tunelu. No. Kurde, ale to jest oszukaństwo. Wystarczy, że chcę zrobić egzekucję i już jestem zwykłym, no nie marnym, bo marny to akurat on nie jest, ale nieco słabszym i z mniejszą tężyzną fizyczną e, wojną. Nie wiem, jak się zamieni w skurwi demona, to bitch please. Jadę wszystko. Okej, w tą mańkę trzeba teraz uderzać, bo to jest ślepa uliczka, więc coś będzie. Schronienie Vulgrima? A, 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 prawie, kurwa, prawie się nadziałem na tą skurwimackę. Nie, nie, nie. W takim razie gdzieś musi być wybuchacz. O! A tu jest jakaś fajniejsza skrzynia w niej. Poszukiwacz skarbów. Oh my! Ale bajeranckie. O, wiem jak. Hop. A, takiego wała. Teraz jak mam mój shuriken gwiazdkę, to przecież jest ogień z dupy. Dobra. Pozbierane. A to bajerancko, to jak ja mam teraz wykrywacz kuźwa skarbów, to... Eh! Easy. Dobra. Tu nie. O! Tam jest jakiś śmieszny demon. Co jest tu, jak pójdę dalej? Jak pójdę dalej, to jest trochę wody. Mogę tam zejść pod wodę? Mogę. A, nawet muszę. Zapewne. Dobra, to idę się zajmę tym demonem najpierw. Taś, taś.
Chodź, suczko, chodź. Do papy Wroncia. Chodź, chodź, masz dwa mieczyki, ja mam jeden, kuźwa, ale... Jeb! Wszyscy wypierdalają. O, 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 to pokręć się troszkę, suczę jedna. A to ciekawe, spieprza przed moimi atakami, nie? Ale, ale generalnie to bije mnie wręcz, tak jak ja ją. Więc o co chodzi, to jeszcze nie do końca wiem. O, chodź, chodź. O, bo jak się prosi o tą egzekucję, widzieliście, tak stoi obok. Hop, hop, wszyscy załatwieni, jeszcze to skurwi demon. No, gin, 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 umrzyj. Przepadnij. O. Czy on mi urwał łeb? Boże, jaki to jest brutal. Czy to była kobieta? Jakby na to nie patrzeć. Znów skrzynka z życiem, a znów ja oczywiście na full. Dobra. Co się stanie? Se wcisnę guzik. O, rozwarłem wrota. A, no to dobrze poszedłem w takim razie. Okej, a tu jest skrzyneczka, którą ja... Aha, nie, nie przepraszam, to ta zielona, dobra. To ta skrzynka spoko, niech na razie sobie tu zostanie. Jak wcisnę tak, to też będę miał na mapie skrzynki. Ciekawe, czy tam, gdzie... Tak, to jest skrzynka z życiem. To nie wiem co. I tu pewnie też skrzynka z życiem, no bo jak żeby inaczej. Kuźwa, dużo tych skrzynek, trzeba będzie chyba się przebiec. O! O! Jeszcze do przodu widzę. To spoko. Dobra. Tak czy inaczej, chyr do wody na razie. Kąpciać. Pokąpciać trzeba troszkę. No to nawet się nie muszę rozglądać teraz za skrzynkami, bo mi się same pokażą wszystkie na mapie. A, tu do góry zapewne. O, tak. No i teraz... Okej, kurde, jakimiś tunelami. O! Znowu te małe szkrzaty. Oj, nawet widzę skrzynkę, się dymi z niej. Aha, wszystko fajnie. Tylko jeszcze nie do końca wiem, jak to zrobić. No cóż, chyba trzeba uderzać na dół, ale mi się to nie podoba. Ja nie chcę na dół, ja chcę górą jakoś. Przelecieć, przelewitować, przeleźć po sznurku. Hmm, nie tak pizgłem w ziemię. Se nie wyrobiłem. Hop, trumneczka i jak przylecą te małe gnojki, to ja będę mógł zadmuchać na śmierć. Tu coś jest? Skąd? Chyba jama jakaś. Tu coś jest? Nie. O, ale tutaj jest. Pizgnę. Je! O! O! Zajebłem i proszę bardzo.
I tylko teraz zaś w którą ja stronę mam? Tu jest skrzynka. Ja skrzyneczki nie chcę zostawiać, ale wciąż do niej nie mogę doskoczyć. Tam wszystkie te zielone picze siedzą. Tam mam iść. Tu się mam niby złapać, tak? O kuźwa. No chyba, że tam jest jeszcze drugi kryształ. Nie. Tam nie ma kryształu. Tutaj też nie zrobię więcej wody z tej strony. O chuj chodzi. Dobra, do góry i kombinujemy. Po rurce wyłazisz? Nie. Nie, kurwa, pewnie. Wygodny taki pan wojna. Gdzieś kuźwa odkręcić, wyskoczyć, cokolwiek. Średnio to wygląda, ale zobacz. Rurki się chycisz? Chycisz i nie chycisz się. Weź ty złajza wojna. Tam się odwróć do niej. Nie, zaraz. Hop. Stoją i czekają łajzy jedne. Hop. Które się da, to rozpizgam. A jak nie w tą stronę, to tak. Hop. Nie, zrobię tak. Tu, tu, tu. Tu, tu. I tu. Coś ty kuźwa wojna zrobił. Miałeś do chuja wafla rzucić tak, żeby przeleciało przez wszystkie te wróbelki. Hop. O, no i pięknie. Widzisz, chcesz to kuźwa, potrafisz. Teraz przez te trzy niech to tak polata. Teraz przez te dwa. Za kurwa drogą eliminacji i został jeden. Hop. A już go raczej tak. Też już go nie ma. No i pięknie. Stoję kuźwa na kawałku skały. Zajebiście, nie? Szkoda tylko, że gówno mi to daje. No chyba, że stąd. No oczywiście, że on się kurwa tam nie wybijasz. Nie doleci. No tam to już w ogóle nie mam. Jeszcze jakiś został? Dawaj w niego. No. Dobra. Ja cię pierdykam. On się tu nie złapie. No więc już kurwa on nie, bo pewnie sobie rączki pokaleczy. Gdybym ja zaś wiedział, co tu uczynić. Tam jest skrzynia. Ale skrzynia mi teraz nic nie daje. Tu się też nie złapie, ani na to nie wskoczy.
Popatrzyłbym do góry, no ale on wtedy od razu daje nura do wody. Tu nie wskoczy. To nic, to tędy spróbuję. Hop, tu. Nie, tu też do wody patrzę. Dobra, nurkujemy. Hop, może tu coś będzie jeszcze. Nie. Jest szeroka dziura, przez którą on by się na luzie zmieścił, patrzcie. O, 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 o. Oszukaństwo. Eee, no. Tu na pewno też nic, a te czerwone kryształki się nie da jakoś zepsuć? To o. Nie, wychodzi na to, że się nie da. Tu. Czy tu czegoś nie ma? Przypadkiem, jakimś cudem. Jakiegoś wyjścia do góry. Kurwa, czyżbym zgadł? No oczywiście, że tu jest jakieś wyjście, ale tak po prawdzie to to wciąż mi nie za wiele daje. Bo jeszcze wyżej stąd nie... A, tu. Kur. Jakąś deskę mam. Ja jebie. No dobra. Tu niby gdzieś jest skrzynia, tak? Aha, tam u góry. Kurwissimo. Dobra, chyba już wiem, jak to trzeba. Stąd biegiem przelecieć na drugą stronę. Tu, kuźwa, oznakowanie takie jak na drodze. Hop. I jestem tu, gdzie trzeba. Tu pierdolnę se. Co ja zrobiłem? W tym momencie, jakbyście mi powiedzieli. A, wylałem więcej wody, tak? Tak. Jest więcej wody, jest więcej wody, dobra. Ale wciąż się, kuźwa, nie mogę dostać do mojej skrzynki. A to niedobrze. Ale spróbuję jeszcze raz. Tam kuźwa woda. Hop. Tu, tu i tu. Biegusiem. I w dół. No, ale stąd już się dostanę. Hop, przelecę sobie, no. Kur. Odłamek gniewu. Spoko. No to teraz... A, to teraz to już w ogóle żaden problem. Dawaj. Hop. Skrzynka z życiem. Kurwa, no serio. Już tego życia mam przecież prawie full. Zostawiam ją, bo ja tak nie lubię, wiecie. Se... Teraz wezmę, a za chwilę się okaże potrzebna. Więc na razie... No cóż, lecimy dalej. <laughs> Odbił się od rurki. Dobra, o, strumyk. Gdy strumyk płynie zwolna. O, kurwa, nie tak zwolna.
Okej, tu w takim razie se piznę. Hop. Gdzie ja jestem? O, o, coś tu się dzieje. <gasps> Czyżby? Czyżby to... Czemu jej się, się jajca świecą? To jest on! Jajca mu się świecą na niebiesko, tudzież jedno jajco. Znów będzie laserem we mnie pizgał? Hop, dobra, to ja napierdolam. Hop, rozdupczam kryształy. Patrzcie go. O, a teraz się nie da. A to ja się muszę kitrać za tymi. No. Dalej napierdalam. To jak ja niby mam do niego podejść? A może muszę wagonem zakurwić? Biegu się za wagon, za wagon, za wagon, kuźwa, chowaj się za wagon. Hop. Podjadę sobie tym wagonem tam, bliżej. I jebnij z wa wagon. Kurwa, chłopie, raz za porządnie. Dobra. Ja się skitram za tym, żeby ta tamtemu przeszło. No, w ten sposób może nadupczać. Eee. Hehehehe. Całuj się w dupę, łajzo. Tamten zostaw kryształ do wafla. Dobra, jeden rozwaliłem. Tu ładuj, cały czas w ten. No, tu, tu, bardzo dobrze. Tamten zostaw w spokoju, tam... Kurwa, tam nie! Hop. I znów, kurwa, laser. Ja bym powiedział, że jest wręcz nudny, ale, ale dobra, no działa. Spawa mnie tym laserem, dobra, koniec. O, skurwysyndo, a uciekłem, dobra. Czy... Aha. Rozumiem, że dalej nie pójdzie, dobra. Chowamy się za laserem. A może jakbym tak podleciał, pierdolnął i tak z pięści w te, te jajco? Jej, jemu. A, nie, dobra, nie zrobiłbym tak. W takim razie trzeba teraz trochę pobiegać, żeby tamten kryształ odpoczął, żebym go mógł zepsuć.
A, trochę mnie pospawał. Łajza jedna, no. Ja będę biegł. A, kurwa! O, mogę, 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 mogę. Dobra, rozpizgałem wszystkie kryształsy. O, za wagonem też się mogę chować. To dobrze wiedzieć. Dobra. A, kurwa, w nogę dostał. Tak, i wypierdol wagon. Co tam picza robi do skurwysyna? Dobra, biorę wagon, pierdolnę sobie w niego. Idę stamtąd. Co on oddupca? Kurwa, zaraz mnie odłamki skalne z nieba zabiją. Dobra, to teraz biegusiem. Może teraz jak podlecę. O, w jajco trafiłem. Okej, ale to nie był dobry pomysł, żeby podchodzić bliżej. Co, już? Nie róbcie sobie jaj, że wystarczyło rozpizgać jajo i, i tyle. Jądra na wierzchu. Zadą wróg. O, w pytkę. A, ile tego kurwa jest? Szybko, rogiem. Shift. Dobra, wszystkie idźcie stąd. O, już wszystkie, dobra. To napierdalam do jeszcze raz. Dobrze. Biegiem do tej łajzy teraz. Okej. Nie wiem, czy już, czy jeszcze nie. Się miota, kurwa. E, e, zluzuj. O, chuj, chodź. Kurwa. Hop. Skoczę. Dobrze, to ja w takim razie pierdolę. Łap tu i piznij. Je. Najzwyczajniej się cię kuźwa po nogach. Je. A, w to mam kroić, dobra. No i tak, i wypierdoliła mnie. O, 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 coś się dzieje. No. Aha, znów zadmie wrogi i znowu przylecą te pizdruty, tak? No oczywiście, że tak. Dobra, mam już ustawione na to. To się nie boję. O, spierdalando.
Wszystkie giną. A tak bym sobie połapał parę, żeby sobie troszkę życia odnowić. Chodź, chodź, chodź. Okej, no to łapiemy znów. I... Jeb. No. A kurwa, teraz ja zaś dostałem znowu z, z pociągu. Hop. No, lecimy kroić znów. Szybko, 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 może zdążę, może zdążę, a kurwa, po jajcach, po jajcach, po jajcach, po jajcach. Okej, spierdzielando. Znów to. Chyba zaraz się zamienię w dużego demona. W skurwi wronka. No. Chodźcie. Jak się je fajnie rozpieprza z tego. Hop. Dobra, oddawaj mi trochę punktów życia. Jeden z drugim, hop. Trzeba sobie troszkę podnawiać. Hop. O, o, dobra, to sobie podnawiałem, widzę. Dobra, to zrobię tak. Chycę znowu wagon. Chycę ten wagon, łajzo. Łap go, tak. Jebij. A, się zajmiłem w dużego, no to chodź, suko, teraz. Teraz się możemy tłuc, chodź. Teraz to ja się ciebie nie boję, łajzo jedna. Jeb, jeb. No, lej, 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 wronku, lej. Duży wronku. Aha, i tyle jeśli chodzi o dużego wronka. To trzeba spierdzielać. Pod wagon zaś znów. Zaraz w dupę laser mi wsadzi. A, szybko! No właśnie. Okej. Czy ja nie mam jakiegoś item za co, co by mi to punkty życia odnowił? Nie! Nie mam! Kończ już z tym! O, szybko, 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 podjadę, podjadę, zdążę, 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 zdążę jeszcze pojechać. O! O! Jakie dodge. Nie ma nogi, dobrze! Dawaj, w drugą! Albo ładuj w jajco.
O kuźwa. Ale jej. Fuck, kasuję ją wagonem. No dobra. <laughs> Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że rozpizgam bossa wagonem. O. Jeb. Dziąsło jej zepsułem. Aj, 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 aż zabolało. Ale mam to coś chyba, co miałem mieć. No nieważne. Skasowane. A, jest serce żałobnicy. Nice. W takim razie, czy w tą stronę coś jest? O, znalazłem kamień życia. Nie. Serce wybrańca. Ja pierdykam, co tu się dzieje w ogóle? Magia jakaś. Dobra. Hop. O kurde. Black Hammer. Siemanko, ziom. Hehehe.
Ah, welcome back, horseman. You could have knocked, but I suppose that isn't your way, is it?
Why are you here?
<laughs>
Strange question, seeing as how you're the one broke into my house.
You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane?
Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but uh, it's a bit dainty for me.
O, czyżby jakiś prezencik? Czy to jest pistolet?
It'll serve you better.
O kurwa, dostanę pistolet.
You didn't answer my question, old one.
Maybe I like the scenery, what's it to you? You asked for my help and I gave it.
Jaki wyjebany pistolet.
You go on being ungrateful and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy?
Rewolwer. Ja chcę kurwa mieć ten pistolet, nie oddawaj mu go.
It's not death you should fear.
Aki kozak, no to teraz kuźwa, jak mam już pukawę, to... O, łaska. O, w pytkę. A kurwa, mam pistolet. Ile to kurwa ma luf?
Cztery. Okej, srogo. Dobra, podejdę sobie do pana Ultana. Jeszcze o czymś pogadamy? A jak, jakby mu zakurwił z miecza? No, widzę, że wyjebany ma na mnie tak po całości. Dobra, to w takim razie... O, a jednak mogę z nim pomówić. Ale dobra, zostawiamy to na potem. Jak to zwykle zakończę tym razem na kowadle. O, na kowadle jeszcze nie kończyłem. Z młotkiem w kolanie. Dobra, e, słuchajcie, tyle na dziś, także zapraszam już jutro na kolejną e, część Darksiders poprzedzona Hearthstone'em. E, no i w międzyczasie pamiętajcie, lajkujemy Facebooka i subskrybujemy kanał, nic trudnego. Trzymajcie się i strzałeczkę, hej!